Dzień dobry kochani, witam Was już w dniu trzecim wyzwania E F T. Pieniądze są dobre. Kolejny dzień, kolejne przeprogramowanie podświadomych schematów. A jeżeli mnie nie znasz, ja jestem Patrycja Szajna, jestem hipnoterapeutą, pomagam zmieniać ograniczające przekonania, zmienić różne sytuacje z dzieciństwa, które wpływają teraz na Twoje obecne życie i pomagam kobietom powrócić do ich mocy, sensualności, aby żyły pełnią życia i były zadowolone z siebie. No to dobra, zaczynamy sobie standardowo od punktu karate, który jest tutaj właśnie z boku dłoni. Mimo że mam negatywne emocje na temat pieniędzy, to całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. Mimo że mam negatywne emocje na temat pieniędzy, to całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. I teraz od brew po czubek głowy. Mimo że kiedyś mogłam stracić pieniądze, to wybaczam sobie i innym. Pozwalam sobie uwolnić ból związany z przeszłymi decyzjami finansowymi. Wybaczam sobie każdą chwilę, gdy czułam się niewystarczająca. Uwalniam poczucie winy związane z wydawaniem lub oszczędzaniem pieniędzy. Wiem, że moje przeszłe błędy nie definiują mojej przyszłości finansowej. Otwieram się na nowe możliwości finansowe. Jestem wdzięczna za lekcje, które przyniosła mi przeszłość.
Każda moja decyzja prowadzi mnie do większej obfitości. I głęboki wdech i wydech. Zauważ, co czujesz w ciele, w emocjach, w myślach. Co się pojawia? Może jakieś obrazy z przeszłości. I daj sobie czas, żeby twój układ nerwowy sobie to przerobił. Jeżeli pojawia się w tobie taki głęboki opór, znajdź sobie w mojej playliście na kanale na YouTube Akceptujące E F T i określ sobie w skali od zera do dziesięciu, na ile odczuwasz teraz tą negatywną, niekomfortową emocję. Wykonaj akceptujące E F T i powróć sobie do tej skali i zobacz, czy ta emocja się zmniejszyła lub może całkowicie zniknęła. I daj sobie czas, nie wymagaj za dużo od siebie, nie wymagaj, że ty w trzy dni przerobisz sobie wszystkie negatywne przekonania. Powoli, krok za kroczkiem, dzień za dniem. Dziękuję Ci za ten dzień i do zobaczonka jutro.